Cześć, tu Beata. Dziś mamy czwartek, trzynastego czerwca. Czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to trójka mieczy. Trójka mieczy dzisiejszego dnia być może pozwoli nam zdać sobie sprawę, że coś nie działa, że coś nie funkcjonuje. To jest karta jednak rozczarowania, więc możemy się doświadczyć dzisiaj takiego uczucia. Być może y, utraty nadziei, to znaczy takiego odzierania się z, z nadziei, bo, bo na coś mieliśmy tą nadzieję, a niestety nie uda się albo czegoś zrealizować, albo nasze plany być może nie będą się realizowały tak, jak sobie to wymarzyliśmy. To też karta przypominająca o odłożeniu czegoś w czasie, o takiej zwłoce, która będzie się przez jakiś czas jednak y, pokazywać i przez jakiś czas będzie dawała o sobie znać. Natomiast to, że to jest jakaś trudniejsza karta i to, że to właściwie mm, trzeba będzie poczekać, że to tam utrata nadziei i, i owszem, rozczarowanie również, to również takie przypomnienie, że okej, jesteśmy w takiej sytuacji albo doświadczamy czegoś takiego, to znaczy, że okej, w tym momencie już nic innego nie możemy zrobić. Należy to przeanalizować, przemyśleć i przezwyciężyć. Można to przezwyciężyć na kilka sposobów. Popaść w rozpacz oczywiście, ale można również jakby wyciągnąć z tego wnioski i w kolejnych krokach unikać, powiedzmy, tych elementów, które w tej chwili nie zadziałały. Nie dajmy sobie dzisiejszego dnia albo nie pozwólmy sobie na to, żeby się zdołować, żeby się, żeby popaść w taką nostalgię i w takie niezadowolenie, ponieważ to do niczego nie, twórczego nie prowadzi. Warto skoncentrować się na tym, co możemy w tej chwili zrobić, a w tej chwili nic innego nie mamy do zrobienia, jak właśnie to przezwyciężyć. Mam nadzieję, że dzisiejszy dzień będzie, pomimo tej trójki mieczy, obfitował właśnie w takie przemyślenia. Pozdrawiam i życzę cudownego dnia. Do usłyszenia.